Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, a w dzisiejszym odcinku o tym, jak jednym mailem Lilith przekreśliło wszystkie projekty skoczka. Na to przynajmniej wygląda, albo też można powiedzieć, że na to się zanosi, a zanosiło się już od jakiegoś czasu. Nie wiem, czy pamiętacie, ale kiedyś była jakaś rozmowa z deweloperami i tam było właśnie coś takiego napisane. Ja wtedy pamiętam, mówiłem, hej, to brzmi w ogóle, jakby mieli skoczki zablokować. Wydawało mi się to mało prawdopodobne i tak nawet sam mówiłem do siebie, że nie, to chyba nie przejmujcie się na razie, chyba to tak nie jest, aż może mi się tylko coś wydaje. <laughs> Zobaczcie, niedługo później okazuje się, że jest to fakt, ponieważ wszystko tutaj polega na tym, co widzimy tutaj, tak? Czyli ten jeden mail, którego otrzymaliśmy, myślę, że wy też, i informacja bardzo szybka, że już od 26 marca gracze nie będą otrzymywać przedmiotu migracji nowicjusza. I teraz, co to jest migracja nowicjusza? Tego wam nie pokażę, bo musiałbym być nowicjuszem albo tworzyć nowe konto, chyba że gdzieś tutaj w tle pokażę mniej więcej, jak wygląda. Jest to ogólnie rzecz biorąc teleport, tak? Wygląda to jak teleport, tylko że ma inny kolor teleportacji. I tutaj na tym się musimy skupić. Na początku gry mamy go tutaj, on jest, zdaje się, ma taki zielonkawy kolor i polega to na tym, że dopóki nasz ratusz nie osiągnie poziomu 8 i równocześnie wszystkie inne budynki, to możemy sobie różne rzeczy zbierać i możemy sobie migrować na dowolne, jakie chcemy, nawet nowe królestwo właśnie takim kontem, co stwarzało przewagę nad innymi graczami, którzy zaczynają od zera, a my już wtedy na tym poziomie 7 mogliśmy zbierać dużo rzeczy, tak? Nie jakieś tam ulepszać sobie można było dowódców, doświadczenie i tak dalej, robić locharów. Oczywiście nie było to jakieś niesamowite. Był też okres czasu, w którym można było skoczyć, zdaje mi się, chociaż teraz już dokładnie nie pamiętam, ale wydaje mi się, że coś takiego też istniało. Tak czy inaczej, grupy skoczków myślę, że ogólnie kojarzymy. Gracze jakby wykorzystywali tą możliwość, tę właśnie migrację nowicjusza, żeby zrobić co? Żeby zgadać się na przykład dużą grupą. I te grupy były przeróżne. Czasem to było 15 osób, czasem 50, czasem 150, a czasem 250 albo nawet nie wiadomo ile. I polegało to na tym, że na jednym królestwie tworzymy sobie konta, no i właśnie robimy wszystko to, co możemy robić, a później wszyscy umawiamy się na migrację do nowego królestwa, nowo utworzonego królestwa. Tworzyło to tak olbrzymią przewagę tych królestw, często w późniejszym jakimś tam KVK 1, w tej pierwszej wojnie między królestwami, ale też osoby, które zaczęły w tych królestwach tak jakby od zera, też już z góry powiedzmy mogły, może nie, że miały przerąbane, to nie była aż taka przewaga, no ale Duża ilość graczy już często sobie gdzieś tam rozdzielała te królestwo i tak dalej. To jest osobna historia o skoczkach, można by mówić bardzo długo. Tak czy inaczej, była taka możliwość. No i Lilith próbowało już to blokować na kilka sposobów. Przede wszystkim próbowali robić taki limit migracji, czyli że nawet jeżeli chcieliśmy migrować jakąś ilością graczy do takiego nowo utworzonego królestwa, no to był limit. Nie mogło, nie wiem, 1000 osób <laughs> migrować na te królestwo od razu, czy coś w tym stylu, nie pamiętam już, jaki to był limit, czy to było 200 kont, czy 300, wydaje mi się, że to było coś w tym stylu, ale okazuje się, że dla nich jest to jeszcze za mało i stwierdzili, że te projekty skoczka muszą się skończyć tak, żeby gra była, nie wiem jak to powiedzieć, uczciwa dla wszystkich. W sumie dla mnie to, co jest możliwe w grze, która jest stworzona, sprawia, że wszystko, co tu jest zrobione, jest uczciwe. No poza właśnie jakimś takim sprzedawaniem i tak dalej różnych rzeczy na lewo, to myślę, że spokojnie można by powiedzieć, że to jest nielegalne i nieuczciwe. Natomiast jeżeli jest jakaś funkcja w grze, którą można było od lat wykorzystać i wszyscy o niej wiedzieli, no to nie wydaje mi się, że tutaj jest tutaj coś w tym nieuczciwego. No i właśnie, pierwsze, co mi się w ogóle wydaje, to zaskoczenie. 26 to jest naprawdę, wyłączą tą opcję bardzo szybko. Wydaje mi się, że nadal są projekty skoczka, które zostały utworzone, już tam się, wiecie, tworzą społeczności i tak dalej. Oni <laughs> pewnie tam tracą rozum niektórzy, albo przygotowują się do tego skoku i nagle okazuje się, że to będzie niemożliwe. Wydaje mi się też, że z drugiej strony będzie w najbliższych dniach mnóstwo osób skakać. Ci, którzy chcieli na przykład skakać w kwietniu, czy tam w połowie kwietnia, będą to musieli już zrobić teraz, może już połowa kwietnia to za późno, ale niektórzy może chcieli skoczyć, nie wiem, 28 albo 1 kwietnia, cokolwiek, tak? Teraz nie będą mogli, więc będą chcieli się upchać na tych królestwach, jak to tylko będzie możliwe, więc to też może być ciekawe dla tych grup skoczków. Ja niekiedy słyszałem, że grupy skoczków tworzyły się jeszcze z wyprzedzeniem do pół roku, nie? Wyobraźcie sobie, że teraz ktoś wrzuca informację, że będzie grupa skoczka, nie wiem, we wrześniu tworzona i coś takiego będzie i tam naprawdę te społeczności się tworzyły. Myślę, że właśnie największy minus tego, że te skoki będą najprawdopodobniej zabronione, bo już słyszałem o tym wcześniej, teraz mamy tego potwierdzenie, chyba że będzie jakiś olbrzymi ruch ze strony graczy i stwierdzą, dobra, okej, wycofujemy się z tego, to był głupi pomysł, sorry, nie, już tego nie będziemy robić, ale jeśli nie, to wydaje mi się, że największym minusem tego, że skoczków już nie będzie, będą właśnie te społeczności, które się tworzą. Bo okej, ja też mogę powiedzieć bardzo, bardzo wiele złego o grupach skoczków, o tym, jak one później funkcjonują. Było u mnie tutaj na kanale, zresztą dalej jest, możecie sobie zobaczyć, różne projekty skoczków, które się reklamowały, często kończyły bardzo szybko, rozlatywały się naprawdę niekiedy na dniach albo na przestrzeni tygodni, a plan mieli rozwoju, nie wiem, wypisany na miesiące albo nawet na lata. Więc często to się nie udaje, ale Ogólnie rzecz biorąc, bardzo dużą grupę, czy tam jak rozmawiam z jakimiś pojedynczymi graczami, to jest coś takiego, że ktoś mówi, dobra, no ja zacząłem grę w takiej grupie skoczka, nie? I albo zacząłem grę z taką grupą i tak dalej. Tworzenie tej społeczności było moim zdaniem bardzo ważne. Bardzo wiele osób zaczęło grę i dzięki temu, że była ta społeczność, to wiele osób im powiedziało, a wiesz co, może tutaj zwróć uwagę, żeby sobie zrobić Lochara, nie? Bo tam będziesz łatwiej zbierał doświadczenie. Albo tego dowódcę rób, a tego nie rób, a tutaj sobie to zachowaj. Klejnoty to wydawaj na VIP-a lepiej, nie? A najlepiej to w ogóle Snow Gaming sobie odpal. Okej, żartuję. Ale chodzi mi o to, że było wsparcie, była jakaś grupa osób, osoby, które na przykład nie mówią po angielsku, mogły sobie znaleźć taką grupę polską, gdzie można było się fajnie dogadać. Oczywiście ze wszystkimi plusami i minusami, które za tym idą, bo ja to też absolutnie rozumiem, ale tworzyły się te społeczności. Nawet jeśli rozlatywały się 3 dni po skoku, <laughs> czy 12 godzin po skoku, to bardzo często nie rozlatywały się całkowicie. W sensie powiedzmy, że skacze 100 osób, grupa się rozlatuje, 30 osób odpuszcza totalnie grę, wyłącza, już nigdy nie gra w Rise of Kingdoms. Okej, zostaje nam jakieś 70 graczy, którzy często, nie wiem, pojedynczo gdzieś uciekają w inną stronę. Powiedzmy, że takich, którzy sami sobie coś znajdą, jest, nie wiem, ze 20 osób. Zostaje nam jakieś 50 osób i często te 50 osób podzieli się na takie 5 grupek po 10 osób i oni się później trzymają razem, bo się okazuje, że w tej dużej grupie skoku oni się dogadują, patrzą na rzeczy mniej więcej tak samo, idą do jakiegoś innego sojuszu, na tym samym królestwie albo razem migrują później i to jest oczywiście wszystko spoko. Bez grup skoczka, nie oszukujmy się, tego prawdopodobnie nie byłoby w ogóle. Dzisiaj myślę, że Lilith myśli trochę w ten sposób, bo powstały te czaty, wiecie, ja tu mam akurat angielski, ale wydaje mi się, że mógłbym tutaj jakoś przemienić sobie, żeby mieć właśnie ten mam English i sezon podbojów, a myślę, że mógłbym sobie tu włączyć polski spokojnie. I w ten sposób, kiedy zaczynam grę, mogę się dogadać z jakąś grupą właśnie z Polaków i te grupy skoczka do tworzenia społeczności można powiedzieć, że już nie będą takie ważne. Chociaż szczerze powiedziawszy uważam, że to, że one są na Discordzie, to jak one pod względem organizacji uważam, że one niekiedy były niesamowite. Wiecie, tam te osobne tematy, rozwijanie konta, pomoc taka, siaka, plany, co to będzie i tak dalej. Tłumaczenie tych różnych rzeczy było bardzo często na najwyższym poziomie. No, oczywiście później różnego rodzaju problemy związane ze skoczkiem były i to niestety się niszczyło. Ale myślę, że ze względu na te społeczności to ogólnie nie jest to fajna sprawa. Z drugiej strony dla niektórych będzie to plus, bo jakby wszyscy zaczynamy z tego samego i nie ma już grup, które od razu migrują. Dla tych, którzy zaczęli grę w Rise of Kingdoms tak jak ja, że po prostu zobaczyli gdzieś tam i stwierdzili, a dobra, zaloguję się, spróbuję, zobaczę, jak mi się będzie grało i tak dalej. To To, że dostajemy się dopiero na jakieś nowe królestwo i już jest tam wszystko przez niektórych zaplanowane na najbliższe kilka miesięcy do przodu i w tych planach często nie jesteśmy my uwzględnieni, bo nie jesteśmy w tej grupie, która tam została utworzona, no to oczywiście jest jakiś tam minus. Uważam, że do tych grup łatwo się było dostać, bo one też, tak jak mówię, często ewoluowały, jeżeli ktoś sobie dobrze radził, ale na początku mogło to być dla niektórych deprywujące, szczególnie że ci gracze bardzo często byli już właśnie zorganizowani, mieli już różne rzeczy, których inni nie mieli i byli do przodu po prostu, tak? Więc nie było tej takiej zasady równości zaczynania z równego startu z pozostałymi graczami. Więc wydaje mi się, że to jest taki plus, nie? Że okej, chcecie zaczynać razem, spoko. Myślę, że koniec końców i tak można będzie robić jakieś takie skoczki, tylko że one będą w innej formie, o czym może zaraz powiem, a nie będzie właśnie tego takiego, ha, bo my jesteśmy już na początku lepsi, bo my już jesteśmy przygotowani, bo zrobiliśmy sobie coś takiego, więc myślę, że tutaj jeśli plus, to raczej deweloperzy patrzą właśnie w tę stronę, żeby takiego kombinowania po prostu nie było. Jest jeszcze taka opcja, że mają zupełnie jakiś inny jeszcze plan, tak? Że chcą jeszcze coś innego zrobić i dopiero się o tym dowiemy, co takiego to będzie. Okej, i tak jak mówiłem, że chciałem jeszcze powiedzieć na koniec o tym, czy to jest koniec grup i społeczności takich właśnie typu skoczek. Wydaje mi się, że wcale niekoniecznie, bo tak szczerze, wydaje mi się, że te 7 poziomów ratusza i tam jakieś wbicie poziomów Locharem czy jakimkolwiek innym dowódcą, to nie jest znowu koniec świata, tak? Nie była to niesamowita jakaś przewaga. Dalej przecież można będzie zrobić sobie taką grupę, może już nazwaną inaczej, nie skoczka, tylko nie wiem, grupa na nowe królestwo i będzie ona polegała po prostu na tym, że kiedy otwiera się nowe królestwo, to wszyscy na nie wchodzimy, tylko bez tej przewagi 7 poziomów, którą, no nie oszukujmy się, można w jeden dzień nadrobić, więc jak ktoś jeden dzień jest na wakacjach, to będzie miał już problem, dobra, nieważne. Tak czy inaczej będzie można zrobić nadal taką grupę, społeczność, która wchodzi na jedno królestwo. Kiedy ona się otwiera, to po prostu wszyscy tworzą sobie tam nowe konta i zaczynają grać i tą społeczność tworzą od samego początku. Szczerze, myślę, że może to mieć nawet jakieś plusy, bo wydaje mi się, że przy tych skoczkach często było tak, że kiedy ludzie tworzyli tych skoczków, to było wszystko pięknie, cacy, nic się nie działo, zero wojen i tak dalej. O nic się nie trzeba było martwić i było takie podejście cukierkowe, że zawsze tak będzie. A później skakali na królestwo i się okazało, że o, nagle tu jest jakaś druga grupa lepsza, albo jest jakiś wieloryb i wszystkich zaczyna palić, w tej grze się walczy, co tu w ogóle jest grane. Więc i od razu zaczynały się pretensje, dlaczego nie jest tak pięknie, jak było na początku. Więc może jeśli te grupy będą od razu skakały na takiej, wiecie, od razu do rzeźni, że wszystko się może zdarzyć, ale będzie jednak jakiś tam leadership, pomoc, wsparcie i tak dalej. Od razu będzie wiadomo, kto jest aktywny, kto nie jest aktywny, bo czasem jumpery były tworzone wcześniej, a ktoś w międzyczasie już stwierdził, ja dobra, już to nie gra mnie, a się okazało, że miał być na przykład odpowiedzialny za coś tam. Więc myślę, że dalej będzie można tworzyć grupy i społeczności, które będą razem skakać, więc na pewno wstrzymałbym się przed takim lamentowaniem, że o, koniec w ogóle, opuszczam Lilith w rok, bo to taką krzywdę mi zrobili. Po pierwsze, większość z nas już jest za tym etapem, chyba że mieliście właśnie w planach jakąś taką grupę skoczka, ale wydaje mi się, tak jak powiedziałem, wystarczy to trochę przesunąć, zrobić na trochę innych zasadach i szczerze, to czy się ta grupa powiedzie tej grupie, czy się im powiedzie, czy nie powiedzie, wydaje mi się, że nijak się ma do tej minimalnej przewagi kilku poziomów. Jeżeli w takiej grupie uda Wam się znaleźć jakiegoś takich jednego albo kilku wielkich wielorybów, którzy będą wydawać olbrzymie pieniądze, to ma to, powiedziałbym, 1000 razy większe znaczenie od nawet 100 graczy, którzy wejdą na królestwo tam, nie wiem, z 7. poziomem ratusza. Bo taki jeden gracz w jeden dzień tak wybombi sobie swoje konto, że tych wszystkich 100 graczy jest w stanie wyzerować jeden po drugim po prostu. Nawet nie będzie musiał marszami za dużo zawracać się do miasta, tylko będzie was odwiedzał po kolei, bach, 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 bach i wszystkich spali, chyba że ktoś tam będzie miał akurat tarczę włączoną. Więc szczerze, myślę, że nie ma się tutaj co obrażać. Skoczki tak czy inaczej się, wydaje mi się, kończą. Jestem ciekawy, co wy o tym myślicie, a ja na dzisiaj już kończę. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.